Załatwię to.
Nie dosięgnę celu.
Kłopoty przed nami.
To zadaję ci.
Tarcze nie działają.
Zabij jednego, a zastąpi go setka.
Obchodzę zabezpieczenia. Dążę do aktywacji awaryjnej. Utrzymaj wieżę obronną.
Nie mogę wycelować.
Jednego mniej. Uwaga, musi być ich więcej.
Procedura aktywacyjna zainicjowana. Baterie Guardian naładowane w czterdziestu procentach.
Posiłki! Chyba zwróciliśmy na siebie ich uwagę.
Konieczna bezpośrednia interwencja.
Baterie Guardian w sześćdziesięciu procentach. Synchronizuję protokoły celownicze z systemami Normandii. Musisz dalej chronić wieżę.
To jeszcze nie koniec. Wkrótce przyjdą następni.
Weszło w cel.
Eddie, potrzebujemy tego systemu.
Baterie Guardian naładowane w stu procentach. Mam nad nimi kontrolę.
Nie dosięgnę celu.
Dobranoc.
To było nieskuteczne.
Otwieram ogień z baterii do statku zbieraczy.
Oj. Chyba coś zrobiłem nie tak. A raczej na pewno coś zrobiłem nie tak.
Zauważyli nas. Teraz cię wykończymy.
Baterie Guardian naładowane w stu procentach. Mam nad nimi kontrolę. Otwieram ogień z baterii do statku zbieraczy.
To chyba na tyle, nie?
Wycofują się!
Nie, nie pozwólcie im odlecieć!
Nic nie poradzimy. Już po nich.
Mają tam pół kolonii, Egana i Sama i Lilith. Zróbcie coś do diabła!
Nie chciałem tego. Zrobiłem co w mojej mocy.
Nikt nie zrobiłby dla nich więcej, Shepard.
Shepard! Zaraz, znam to nazwisko. Pewnie, że cię pamiętam. Jesteś jakimś tam wielkim bohaterem przymierza.
To komandor Shepard, kapitan Normandii, pierwsze ludzkie widmo, zbawiciel Cytadeli. Delanie, stoi przed tobą prawdziwa legenda i duch.
Straciliśmy tylu dobrych ludzi, ale tobie nic się nie stało. Standard. Chrzanić to. Mam dość typków z przymierza.
Myślałam, że nie żyjesz, komandorze. Jak wszyscy.
Kopelatasz. Co tam u ciebie?
Tylko tyle masz do powiedzenia? Pojawiasz się nagle po dwóch latach i udajesz, że nic się nie stało? Poszłabym za tobą w ogień, komandorze. Myśl, że nie żyjesz. To było jak utrata kończyny. Dlaczego się ze mną nie skontaktowałeś? Nie dałeś znać, że żyjesz.
Nie było mnie przez dwa lata. Ty poszłaś dalej ze swoim życiem i karierą. Po co rozdrapywać stare rany?
Tak, poszłam dalej. W każdym razie tak sądziłam. Ale teraz słyszę doniesienia o tobie i Cerberusie.
Doniesienia. Brawa dla ochrony.
Wywiad Przymierza uznał, że Cerberus może stać za znikającymi koloniami. Dostaliśmy cynk, że ta tutaj może być kolejnym celem. Anderson nic nie powiedział, ale krążyły plotki, że żyjesz. Że współpracujesz z wrogiem.
Nasze kolonie znikają. Przymierze je porzuciło. Cerberus to jedyna grupa, która chce w tej sprawie choćby kiwnąć palcem.
Bzdura! Już ja znam tych z Cerberusa. Wiem, do czego są zdolni. Nikogo nie zamierzają ratować. Chciałam wierzyć w plotki o tym, że żyjesz, ale czegoś takiego się nie spodziewałam. Porzuciłeś wszystkie nasze ideały.
Przecież mnie znasz. Wiesz, że nie robiłbym tego bez dobrego powodu. Widziałaś to na własne oczy. Zbieracze atakują ludzkie kolonie. Współpracują ze żniwiarzami.
Chcę ci wierzyć, Shepard, ale nie ufam Cerberusowi. Mogą tobą manipulować, wykorzystując zagrożenie ze strony żniwiarzy. A jeśli to oni za tym stoją? Jeśli to oni współpracują ze zbieraczami?
Typowe podejście przymierza. Patrzycie tylko na Cerberusa, jesteście ślepi na prawdziwe zagrożenie.
Pozwalasz, żeby twoje poglądy na ich historię przysłaniały ci fakty.
Możliwe. A może czujesz się dłużnikiem Cerberusa, bo cię uratowali? Może to ty masz problemy z rozsądnym myśleniem? Zmieniłeś się. Ja wciąż wiem, komu jestem winna lojalność. Służę przymierzu. Mam to we krwi. Wracam na Cytadelę. Niech sami zdecydują, czy chcą uwierzyć w twoją historyjkę.
Przydałby mi się w załodze ktoś taki jak ty, aż byłoby zupełnie jak dawniej.
Nieprawda. Nie przepadam za obcymi, ale Cerberus to znani ekstremiści. Nigdy nie będę pracować dla takiej grupy. Na razie, komandorze. Powodzenia.
Smutno się to skończyło trochę, nie? Myślałem, że zwerbujemy tutaj starą przyjaciółkę, a tu się okazało, że nasza miłość z pierwszej części już nie jest aż tak przychylna nam i nie wierzy we wszystko, co powiemy.
Shepard, dobrze się spisałeś na horyzoncie. Może zbieraczom przejdzie ochota na atakowanie kolejnych kolonii.
To żadne zwycięstwo. Przeszkodziliśmy zbieraczom, ale i tak porwali połowę kolonii.
Lepiej niż całą kolonię. To nasze największe osiągnięcie od czasu, kiedy zaczęły się porwania. Zbieracze będą teraz ostrożniejsi, ale myślę, że uda nam się inaczej ich zwabić.
Nie możemy pozwolić, żeby porwali następnych.
Właśnie z tego powodu chcę powstrzymać zbieraczy. Dlatego to robimy, Shepard. Kieruję wszystkie środki na znalezienie przejścia przez przekaźnik Omega cztery. Musimy uderzyć w ich siedzibę. Twoja drużyna musi być silna i zdeterminowana. Nie będzie odwrotu. Ciebie to też dotyczy. Mogę przyjąć, że zakończyłeś wszystkie swoje dawne związki?
Nie twój zakichany interes.
Jeśli to może wpłynąć na misję, lepiej o nich zapomnij. Shepard, kiedy przedostaniecie się przez przekaźnik Omega cztery do siedziby zbieraczy, nie ma gwarancji, że wrócicie. Ty i twoja cała drużyna musicie całkowicie poświęcić się sprawie, by mieć nadzieję na przeżycie.
Biorę ich na siebie, a ty znajdź drogę do siedziby zbieraczy.
Chcę tylko być pewny waszych szans. Wszyscy muszą być w najlepszej formie. Przesłałem ci akta kolejnych trzech osób. Kompletuj drużynę, a ja będę szukał przejścia przez przekaźnik. I uważaj na siebie, Shepard. Zbieracze będą mieli cię na oku.
Chyba faktycznie to zrobimy. Skorzystamy z przekaźnika Omega cztery i pokażemy zbieraczom, co znaczy wojna. Nie mogę się doczekać walki. Ale trudno nie mieć wątpliwości po tym, co te dranie zrobiły na horyzoncie.
Zbieracze są potężni, ale mamy dla nich parę niespodzianek. Jeśli ktoś może ich powstrzymać, to właśnie my.
Nie mam zamiaru się z tobą kłócić, komandorze. Na horyzoncie zrozumiałem, co robimy i z czym walczymy. Zadbamy o domknięcie paru drobnych kwestii. Inni też chyba chcą zakończyć pewne sprawy.
Shepard, ze zbiornika zdobytego na Korlusie docierają oznaki stabilnego, krogańskiego życia. Umieściłam zbiornik w ładowni.
Kurczę, nie wiem, czy ta szarża obszarowa nie będzie lepsza. Najwyżej przydzielimy od nowa. Teraz Miranda. Miranda ma zero, Jack ma zero. Lecimy. Chyba nie będę tutaj walczył. Coś mi się tak wydaje, że werbowanie tej złodziejki wiązało się tylko z tym, że podejść i pogadać. Ewentualnie ta emisja, ale to też bardziej takie skrytobójstwo tam.
Komandor Shepard. Proszę podać hasło, komandorze Shepard.
Milczenie jest złotem.
Miło mi cię wreszcie poznać, komandorze Shepard. Kazumi Goto. Jestem twoją fanką.
Dobrze mieć cię u boku, Kazumi. Gotowa?
Mam mało bagażu. Zresztą i tak przemyciłam go już na twój statek. No i miło, że pomagasz mi ze skokiem. Nie mogę się doczekać, aż cię zobaczę w stroju wieczorowym.
Chyba wiesz coś, o czym ja nie wiem.
Nie powiedzieli ci. A podobno to ja jestem skryta. Szukam Greyboxu mojego partnera. Zabrał go niejaki Donovan Hawk, ale ja go odzyskam.
Jeśli taki masz układ z Cerberusem, załatwimy to.
Zobaczysz, będzie fajnie. Jak dobrze pójdzie, nawet nie sięgniesz po broń.
Oj, na pewno. W F P S-ie nie sięgniesz po broń.
Głupio to musi wyglądać, jak stoisz i gadasz do reklamy. Do zobaczenia na statku!
Oczywiście, że pomożemy Kasumi, ale to zaraz. Najpierw zwerbuj zabójcę, egzekutora, zbadaj bazę. Zwerbuj Tali. No nie wiem, kurde, czy chcę ją werbować od razu tak. Może ją zostawimy sobie na końcu.
Witaj na Nos Astra, komandorze Shepard. Polecono nam zwolnić cię ze wszystkich opłat portowych i administracyjnych. Nazywam się Karina.
Super.
Jeśli potrzebujesz informacji o tym miejscu, z przyjemnością odpowiem na twoje pytania.
Kto polecił wam zwolnić mnie z opłat?
Rozkaz wydała Liara T'Soni, która uiściła wszystkie opłaty w twoim imieniu. Prosiła też, żebyś w wolnej chwili z nią porozmawiał. Znajdziesz ją w pobliżu poziomu handlowego.
Dziękuję.
Jeszcze raz witam cię w naszym mieście, komandorze. Życzę miłego pobytu.
Według raportów celnych do tego portu przybyła egzekutorka imieniem Samara, Shepard. Być może twoja dawna towarzyszka, Liara T'Soni, będzie wiedziała więcej. Jej biuro znajduje się przy parkiecie handlowym. Może zechcesz z nią pomówić, także na temat miejsca pobytu Tejna Kriosa, zabójcy fi-
Dwadzieścia pięć. Sprzedawaj przy dwudziestu pięciu.
Nie, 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 nie.
Dużo tu kasy. Z tych miękkich istot byłyby dobre ofiary.
Zmęczyło cię już szkolenie pracowników, którzy potem odchodzą do konkurencji? Skorzystaj z pomocy
Walczyłeś kiedyś z komandosami Asari? Niewielu ludzi miało taką okazję. To bardzo proste. Jeśli mi nie zapłacisz, obedrę cię żywcem ze skóry. Siłą woli. Shepard! Nyxeris, nie ma mnie dla nikogo! Shepard. Moje źródła twierdziły, że żyjesz, ale nie wierzyłam. Cieszę się, że cię widzę.
Masz teraz źródła?
Kilka źródła, kontakty, nawet paru osiłków. Handluję informacjami. Dało się z tego wyżyć po twojej... no, przez ostatnie dwa lata. A teraz wracasz i razem z Cerberusem polujesz na zbieraczy.
To dosyć poufna informacja.
Tak samo jak to, że żyjesz, Shepard. Informacja to mój towar, a jeśli potrzebujesz informacji hmm. o kimś, kogo szukasz, chętnie pomogę.
Na Ilium przebywa Asari imieniem Samara. Wiesz, gdzie mogę ją znaleźć?
Samara, tak. Niedawno przyleciała i zarejestrowała się u oficer migracyjnej Dary. Darę znajdziesz w centrum transportowym.
Szukam Tejna Kriosa. Podobno jest tu, na Ilium.
Ten zabójca. Tak, zjawił się kilka dni temu. Moje źródła mówią, że jego celem może być właścicielka jednej z korporacji, Nasana Dantius. Skontaktował się z kobietą imieniem Serina. Serina ma biuro na poziomie przeładunkowym. Być może ona powie ci, gdzie jest Krios.
Dzięki za pomoc. To wszystko, co chciałem wiedzieć.
Oczywiście. Daj mi znać, jeśli znowu będziesz potrzebować pomocy.
A ty, Liaro? W tej misji przydałaby mi się twoja pomoc.
Nie mogę, Shepard. Przykro mi. Mam swoje zobowiązania. Rzeczy, którymi muszę się zająć.
Co to za sprawy? Masz jakieś kłopoty?
Nie, nie mam kłopotów. Ale dwa lata to dużo czasu. Kiedy cię nie było, robiłam różne rzeczy. Mam długi do spłacenia. Słuchaj, jeśli chcesz pomóc, to przydałby mi się zdolny, zaufany haker. Gdyby udało ci się wyłączyć zabezpieczenia w kluczowych punktach na Ilium, mógłbyś zdobyć potrzebne mi dane. Bardzo by mi to pomogło.
O co tu chodzi, Liaro? Nie możesz mi po prostu powiedzieć?
Myślisz, że tego nie chcę? Tu nie chodzi o brak zaufania. To jest Ilium. Wszystko, co mówię, jest prawdopodobnie nagrywane.
Jeśli ci to pomoże, zajmę się tym.
Kiedy złamiesz któryś z nich, gdzieś w pobliżu na krótki czas otworzy się serwer. Jeśli się pośpieszysz, zdążysz ściągnąć z niego dane. Dziękuję, Shepard. To może mi pomóc w spłaceniu wielkiego długu. Nyxeris, możesz zaznaczyć komandorowi Shepardowi węzły bezpieczeństwa, które znalazłaś?
Do zobaczenia, Liaro.